Witam Państwa bardzo serdecznie w KoLiber TV. Witam Państwa bardzo serdecznie w KoLiber TV. To jest seria KoLiberSamorządowo. Dzisiaj ze mną naszym gościem jest najmłodszy radny w Polsce, Dawid Jankowski z ramienia Prawa i Sprawiedliwości, a także od niedawna członek Stowarzyszenia KoLiber. Witaj, Dawidzie.
Witam serdecznie, Norbercie, witam także szanownych widzów.
Szanowni Państwo, seria KoLiberSamorządowo trwa. W tej serii spotykamy się z samorządowcami z całej Polski, z różnych opcji politycznych i otwieramy się na pełne spektrum wizji na samorząd lokalny, która jest różna zależnie od regionu, w którym akurat jesteśmy. Dziś jesteśmy w Oleśnicy, rozmawiamy z radnym Oleśnicy i przejdziemy do tematów najpierw lokalnych oczywiście. A więc Dawidzie, chciałem Cię zapytać, jak według Ciebie wygląda taka specyfika wyborcza tak zwanego Twojego terenu, w którym akurat przyszło Ci startować, przyszło Ci żyć, a więc Oleśnicy. Czy uważasz, że polaryzacja polityczna, która jest widoczna w skali całego kraju, można powiedzieć, że też ma pewne przełożenie czy analogię w skali Twojego regionu?
Ja myślę, że to też w pewien sposób bym to rozdzielił. Po pierwsze na specyfikę wyborczą w trakcie kampanii wyborczej, w trakcie wyborów, a specyfikę tą można powiedzieć kadencyjną, czyli w trakcie już samego trwania kadencji. To jest zupełnie coś innego, czyli w trakcie tej kadencji to jednak ludzie ze sobą potrafią rozmawiać normalnie, nie widać tej polaryzacji jakoś bardzo. W trakcie kampanii, jak to kampanie są bardzo emocjonalne, często płomienne wystąpienia różnego rodzaju, no to jest ona widoczna jak najbardziej. No, Oleśnica niczym nie odbiega praktycznie od różnych innych miast w Polsce. Również mamy podziały na prawo, na lewo, jest to jak najbardziej widoczne. Natomiast, tak jak mówię, no ta kwestia już po wyborach, jak ten kurz, te emocje, to wszystko opadnie i zaczyna się ta rzeczywiście praca dla lokalnej społeczności, to zupełnie tego nie widać. Ja powiem tak ze swojego doświadczenia, no bo już praktycznie jesteśmy rok po wyborach, więc już w pewnym sensie to doświadczenie jakieś zebrałem i mogę się tym jak najbardziej podzielić. Przykładowo, jak na przykład, nie wiem, wychodzę do sklepu na zakupy, czy gdzieś idę chociażby po mieście i spotykam się z różnymi ludźmi. Różni ludzie tam właśnie też podejdą, zagadają, czy cokolwiek innego. To nie, rzadko się zdarza, że na przykład ktoś wyjdzie, o ty pisiorze, ty to, ty tamto, tylko częściej na przykład tak, panie radny, dziękuję za tą interpelację, super, że udało się to zrobić, albo czy dałoby radę na przykład to, czy tamto. Tak samo do biura. Przychodzą do mnie ludzie, którzy zarówno popierają moje ugrupowanie, jak i ugrupowania przeciwne. Więc tutaj nie widzę tego jakoś tak bardzo, tej polaryzacji. Jest ona widoczna głównie przy tych wyborach takich ogólnokrajowych, na pełną skalę powiedzmy, czyli czy to parlamentarne, czy to do Europarlamentu, czy w szczególności prezydenckie. Natomiast myślę, że właśnie w kwestii i wyborów samorządowych, i ogólnie te tematy lokalne, no to są są spójne raczej, zdania są spójne i z lewej, i z prawej strony. To też widać właśnie po głosowaniach chociażby na sesjach Rady Miasta. Jak głosujemy, to w większości tematów mamy jednak takie samo zdanie. To nie jest tak, że powiedzmy ze względu na to, że nie wiem, Prawo i Sprawiedliwość w Oleśnicy przy władzy nie jest, więc nie głosujemy na przykład przeciwko dla zasady, nie wiem, budowa drogi czy remont drogi. No tylko no to są, tak jak mówię, no to są tematy lokalne, no to w większości to są tematy ponadpartyjne, które nie mają żadnego partyjnego, politycznego ubarwienia, więc one łączą, a nie dzielą mieszkańców.
Mhm. Rozumiem. Tutaj, jak już wspomniałem, jesteś najmłodszym radnym w Polsce, wybranym w minionych wyborach samorządowych i tutaj troszkę na kanwie tego faktu tak nieco ostro, ale nie wypada mi nie zapytać o to, czy nie czujesz się, iż twój wiek sprawia, że nie dorastasz do pewnego poziomu radnego? Czy zdarzyło się, że jacyś współradni wytykali to tobie, czy też było to, odczuwałeś obiektem jakiejś presji politycznej?
Przede wszystkim ja bym zaczął tutaj od tego, że to tak jakby nie ja jestem od oceny tego, czy mój wiek mi pozwala, czy nie pozwala, to wyborcy zdecydowali. No i 325 wyborców zdecydowało, że chcą, żebym ich reprezentował w Radzie Miasta, więc ich reprezentuję. To był ich wybór i no ja się mogę z tego wyboru cieszyć, cieszyć się z tego, że ich przekonałem do siebie, że pomimo młodego wieku oddali na mnie te głosy. No 325 w skali miasta Oleśnicy, no bo to wiadomo, 325 w Warszawie, a 325 powiedzmy w jakichś wioskach, no to jest jednak jakaś różnica. Natomiast no 325 głosów w moim mieście, w moim okręgu wyborczym przełożyło się na około 10% głosów, więc co dziesiąta osoba, która zdecydowała się wziąć udział w wyborach samorządowych, postanowiła zagłosować na mnie. Więc jest to dla mnie ogromny powód do dumy, że mimo takiego młodego wieku, co warto też myślę zaznaczyć, w dniu wyborów byłem jeszcze w zasadzie przed ukończeniem szkoły średniej i przed egzaminem maturalnym, co no dodatkowo może budzić pewnego rodzaju obawy mieszkańców i wyborców potencjalnych, że no nie wiadomo, czy zda maturę, nie wiadomo, czy pójdzie na studia, czy w ogóle skończy szkołę średnią i tak dalej, i tak dalej. Ale jednak no, poparcie 325 osób pokazuje, że mimo młodego wieku uznali po prostu, że się nadaje, żeby ich reprezentować. Co do tej drugiej części pytania, czyli kwestia właśnie, jak to wygląda w Radzie Miasta. Powiem tak, żeby też tak się nie wdawać w szczegóły, bo to te zakulisowe rozmowy radnych to są prywatne tematy.
Oczywiście, nie. W żadnym wypadku nie dociskam.
Tak, w każdym razie przyznam szczerze, że naprawdę bardzo pozytywnie byłem zaskoczony. Może nawet nie tyle zaskoczony, no bo spodziewałem się miłego przyjęcia, ale też spodziewałem się, że mogą być osoby, na przykład mogą się pojawić, które nie będą darzyły mnie jakąś wielką sympatią, czy będą traktowały mnie po prostu mówiąc z góry. Natomiast tak się nie wydarzyło i nawet radni z obozów odmiennych, z pozostałych, które wchodzą w skład Rady Miasta Oleśnicy, bardzo pozytywnie mnie odbierają. Nawet tak powiem, Niektórzy zagadują na przykład, jak przychodzę na sesję rady czy na komisję, cześć młody. Jedni by powiedzieli tak, ojoj, to krytyka za wiek i tak dalej, jakiś przytyk i tak dalej. A ja to traktuję jak bardzo pozytywnie.
Analogia nawet do zwykłych zakładów pracy, gdzie rzeczywiście każdy młody pracownik to cześć młody, po prostu tak się wita młodego pracownika, który wszedł na rynek pewien.
Tak, tak, tak. Tak, no dokładnie, więc no, ja do tego podchodzę jak najbardziej swobodnie i jestem...
Mhm.
I ja traktuję innych z życzliwością i z szacunkiem i tak samo jestem traktowany, więc tutaj żadnych, powiedzmy, spin czy czegokolwiek to nie ma.
Mhm. Rozumiem. No i były tu wspomniane akurat przez Ciebie wybory prezydenckie, jako jak to nazwałeś, jedne z najważniejszych, budzące największe emocje wśród wyborców, szczególnie te najbliższe, jak mówisz.
Szczególnie te najbliższe.
No i tutaj rzeczywiście ideowa prawica, ja bym powiedział nawet, już można mówić w mojej opinii w pełni zjednoczona prawica, ponieważ realia polityczne są jakie są i tutaj oczywiście oficjalnie nikt jeszcze nic nie powie, ale tutaj należy według mnie mówić wprost o szerszej zjednoczonej prawicy już teraz. Ci wyborcy, którzy gdzieś widzą przyszłość właśnie w środowiskach prawicowych, konserwatywno-liberalnych, dziś mają, można powiedzieć, ciężki orzech do zgryzienia pod kątem kandydata. Dr Karol Nawrocki, dr Sławomir Mentzen. Jak uważasz ty, kto według ciebie po pierwsze ma większe szanse na zdobycie większego zaufania w pierwszej turze wyborów, gdzie rzeczywiście liczy się to zdanie wyborców niezdecydowanych, wyborców wahających się tak zwanych, nie spoza betonowego elektoratu, a kto z nich może rzeczywiście później jeszcze poszerzyć ten elektorat i przebić ofertę kandydata lewicowego, który najpewniej będzie Rafał Trzaskowski?
Ja zacznę od końca, jeśli można. Zacznę od końca, bo z Rafałem Trzaskowskim powinien, podkreślam, powinien wygrać każdy, ponieważ wyborcy głosując powinni mieć na uwadze, każdy szanujący się obywatel, który będzie brał udział w tych wyborach, powinien mieć na uwadze to, że Rafał Trzaskowski jest po pierwsze kandydatem, który co chwilę zmienia zdanie, z którego bije niesamowita buta i arogancja bardzo często, co widzieliśmy chociażby po przykładach, jak podchodził do dziennikarzy stacji Republika czy w Polsce 24. Każdy szanujący się, kto chce, żeby jego prezydentem był człowiek kompetentny, człowiek wiarygodny, człowiek uczciwy, nie powinien zagłosować na Rafała Trzaskowskiego. Więc no ja wierzę w Polaków, że Polacy są inteligentnym narodem i widzą, że 8 stycznia Rafał Trzaskowski mówi o gigantomanii CPK, gigantomanii Prawa i Sprawiedliwości, a 11 stycznia tego samego roku, to nie są dwa różne lata, to są 3 dni nas dzielą, tak? 3 dni nas dzielą od zmiany zdania. 3 dni później Rafał Trzaskowski mówi, że CPK to jest super pomysł. Albo raz chce zdejmować krzyże z urzędów Ratusza Warszawskiego, a później w wywiadzie mówi, że on jest katolikiem. No to ja osobiście, jako człowiek, wydaje mi się, inteligentny i myślący, nie zagłosowałbym na kogoś, komu nie można zaufać, no w takich fundamentalnych sprawach. Z jednej strony tutaj Występuje na paradach LGBT, popiera te różnego rodzaju organizacje, a z drugiej strony mówi, że jest katolikiem. No to mamy tutaj pewnego rodzaju pomieszanie z poplątaniem, więc tutaj jeżeli chodzi o Rafała Trzaskowskiego, no to każdy szanujący się Polak nie powinien mieć co do tego wątpliwości, na kogo powinien zagłosować, czyli powinien to być każdy, tylko nie Rafał Trzaskowski. Bo można mieć lewicowe poglądy, no Polska jest demokratycznym krajem, nikt nikomu nie zabrania mieć swoich poglądów, to nie jest Rosja czy Białoruś. Natomiast patrząc tak właśnie pod kątem właśnie tego obiektywizmu, prawdomówności, no to Rafał Trzaskowski nie jest przykładem obiektywizmu i wiarygodności. Natomiast wracając, czy doktor Nawrocki, czy doktor Mentzen, jeden i drugi z tytułem doktora, jeden ekonomia, drugi historia, więc można powiedzieć jeden bardziej światopogląd, drugi gospodarka. Tak to ujmując w takim zestawieniu. Natomiast przede wszystkim Karol Nawrocki jest kandydatem obywatelskim, który jest reprezentowany i popierany przez Prawo i Sprawiedliwość. Natomiast właśnie niektórzy się śmieją, można się uśmiechnąć oczywiście, że o, obywatelski, przecież to pisowski kandydat. Absolutnie, że nie. Popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, ale zobaczmy, że Karol Nawrocki jako jeden z nielicznych kandydatów, bo jest jeszcze Krzysztof Stanowski, ale mówimy o kandydatach, którzy mają jakieś realne szanse zdobycia dobrego wyniku w tych wyborach, jako jedyny nigdy nie był i nie jest członkiem żadnego ugrupowania politycznego. Nigdy nie był żadnym posłem, żadnym europosłem, radnym nawet nie był. On się zajmował od początku swojej działalności publicznej historią, społeczeństwem i wszystkim, co z tym związane. Dyrektor Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku, prezes Instytutu Pamięci Narodowej. Zajmował się działalnością przede wszystkim społeczną. Więc no myślę, że tutaj Karol Nawrocki ma znacznie szersze możliwości, jeżeli chodzi o zdobywanie elektoratu. Z drugiej strony mamy Sławka Mentzena, który też w swoich poglądach nieco bardziej radykalnie wychodzi, więc tutaj też nie wiem, jak to by było z kwestią przekonania wyborców centrowych bardziej. Oczywiście no, to poparcie cały czas wzrasta. Myślę, że to pytanie poniekąd jest też podyktowane jednym z sondaży, który pojawił się, zdaje się, zlecony przez stację Wprost. Próba badania tam chyba było 800 iluś ankietowanych, natomiast co ważniejsze, to nie było taka zwykła sonda uliczna. To też trzeba mieć na uwadze, że to było zrobione internetowo, więc tam równie dobrze Grzegorz Braun mógłby mieć 85%. Nie miał, ale mógł mieć, więc nie sugerowałbym się przede wszystkim jednostkowymi sondażami, a skupił się...
Znaczy myślę, że to jest realne pytanie, to już średnia sondażowa Sławomira Mentzena rzeczywiście oscyluje no, w tym momencie wokół 15%, więc to jest jak najbardziej pewna możliwość. Rzeczywiście, choć patrząc na wszelkie znaki na niebie i ziemi, no to większe szanse, zdawało się powiedzieć, ma doktor Nawrocki, no ale to są wybory, tu się może zdarzyć wszystko.
Wszystko się może wydarzyć, oczywiście. Może Grzegorz Braun wygra. <laughs> <laughs> Oczywiście pół żartem, pół serio, ale myślę, że jednak i tak większe szanse, szczególnie w tej pierwszej turze, bo kto wejdzie do drugiej tury, no to nam pokaże pierwsza tura, no ale w pierwszej turze niewątpliwym faworytem prawicy w tym momencie jest Karol Nawrocki i nic nie wskazuje, żeby było inaczej. Karol Nawrocki robi świetną robotę w kampanii wyborczej. Niektórzy mogliby powiedzieć tak, o co on robi, on tylko na siłownię chodzi i tak dalej. On się spotyka z ludźmi, jeździ po wszystkich gminach, zresztą jak Sławomir Mentzen. Natomiast on wychodzi też do tych przedsiębiorców. Mentzen spotyka się na placach, mówi do ludzi i jedzie dalej. Natomiast właśnie Karol jeździ po lokalnych społecznościach, spotyka się z różnymi grupami, czy to ochotnicze straże pożarne, czy jakieś piekarnie, czy jakieś firmy, przedsiębiorstwa i tak dalej. Rozmawia, żeby tak jakby poznać od środka każdą grupę interesów, którą on później jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej będzie reprezentował.
Dziękuję. I tak, ciągnąc troszkę temat tej, no, jak to się mówi, tragicznej miłości, chyba należy powiedzieć, na linii dwóch najważniejszych graczy, jeśli chodzi o partie polityczne na prawicy, a więc PiS Konfederacja. No właśnie, PiS Konfederacja. Czy ta koalicja to mrzonka, czy jedyna wizja tego, co możemy dać po rządzie Donalda Tuska? Jak ty uważasz?
Przede wszystkim jest to jeden z możliwych scenariuszy, tego nie należy wykluczać i myślę, że i jedna, i druga strona bierze taki scenariusz pod uwagę. Nie jest to nic zaskakującego. Już też zdaje się w ostatnich wyborach takie sugestie padały, że być może patrząc po sondażach będzie Prawo i Sprawiedliwość musiało znaleźć koalicjanta. No i wszystko wskazywało na to, że gdybyśmy byli w stanie, no to byśmy właśnie poszukiwali tego koalicjanta w Konfederacji. Czy jest to możliwy scenariusz? Jest. Pytanie, na ile wytrzymały. Bo też należy mieć na uwadze, że środowisko Konfederacji jest bardzo zróżnicowane. Teraz co prawda Grzegorza Brauna już w tym zlepku trzech komórek, można powiedzieć, nie ma, ale pozostaje nadal Ruch Narodowy, czyli narodowcy i Nowa Nadzieja, czyli bardziej liberałowie. Czy to wszystko razem z konserwatywnym Prawem i Sprawiedliwością jest w stanie ze sobą się dograć? Mam nadzieję, że tak, jeśli będzie oczywiście taka potrzeba. Natomiast Prawo i Sprawiedliwość pokazało przez 8 lat w zasadzie, że potrafi rządzić samodzielnie. Po pierwszej kadencji wyborcy zaufali nam ponownie i ponownie dali nam samodzielne rządy, bo dwie kadencje utrzymaliśmy się przy władzy. Jest to niewątpliwy sukces. Teraz coś poszło nie tak, trzeba popracować nad tym, co poszło nie tak i starać się, aby przy kolejnych wyborach parlamentarnych powrócić do tej większości samodzielnej. Jeśli ona nie będzie możliwa, oczywiście jak najbardziej należy rozważyć sojusz z Konfederacją, która jest w zasadzie drugą siłą polityczną, jeśli chodzi o prawicę, w zasadzie drugą i chyba ostatnią z takich znaczących, które prawdopodobnie wejdą do kolejnego parlamentu.
Więc jeżeli będzie to konieczne, jak najbardziej, ja nie widzę żadnych przeciwwskazań i myślę, że powinniśmy się jako prawica skonsolidować, powinniśmy się zebrać i przede wszystkim wspólnie razem obalić rządy koalicji 13 grudnia, które, mam nadzieję, większość ludzi w Polsce orientuje się po prostu, że to nie jest nic dobrego dla Polski i że potrzebna jest zmiana, że rząd Tuska, który obiecywał 100 konkretów w 100 dni, nie potrafi ich nawet w rok czasu ponad zrealizować. Ile jest? 8 chyba jest zrealizowanych. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jedyne co wychodzi rządowi Donalda Tuska, no to są rozliczenia, które i tak jakoś tak nie idą. Zresztą w wywiadzie mówił nawet Szymon Hołownia, że nie dowozimy. Więc w zasadzie rządowi Donalda Tuska nic nie wychodzi. I mam nadzieję, że Polacy to widzą i że to też przełoży się na wybory prezydenckie. Nie mówię, że wszyscy wyborcy z Rafała Trzaskowskiego mają przejść na Karola Nawrockiego, bo to jest wręcz niemożliwe, ale jest wielu innych kandydatów i Platforma Obywatelska po prostu pokazała, że nie nadaje się do tego, aby rządzić, że nie można jej zaufać. Obiecują jedno, robią drugie, a w zasadzie nic nie robią. Więc mam nadzieję, że sojusz Konfederacji z PiS-em jak najbardziej tak, jeżeli będzie to konieczne, ale mam nadzieję, że wyborcy nam ponownie zaufają i przy kolejnych wyborach parlamentarnych będziemy w stanie utworzyć ponownie samodzielne rządy.
Dziękuję bardzo i może tak na koniec takim w formie bardziej luźnego pytania, ponieważ bardziej hipotetycznego i tutaj takich rozważań o przyszłości politycznej. Co jeśli wygra prawica w wyborach prezydenckich?
To będzie zależało przede wszystkim od tego, co zrobi późniejszy prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, nowo wybrany. Czy będzie dążył do tego, aby ten Sejm rozwiązać i doprowadzić do nowych przedterminowych wyborów, czy będzie w pewien sposób próbował zdusić tą koalicję, czy w pewien sposób wymusić na nich pewne decyzje, wprowadzić, przywrócić z powrotem tą praworządność, która do tej pory była. Ja myślę, że no w jakiś sposób na pewno będzie chciał odwrócić to całe zło, które się teraz dzieje. W jaki sposób? No to czas nam pokaże. To będą decyzje już prezydenta. Miejmy nadzieję, że będą one dobre, nawet jestem pewny, że będą one dobre. Czy to by został Karol Nawrocki, czy by to by został nawet Sławomir Mentzen, choć tego raczej nie przewiduję, że dostanie się do drugiej tury, ale gdyby, no to myślę, że na pewno ta prawica by zaczęła mocniej oddziaływać na bezprawne rządy 13 grudnia.
Dziękuję bardzo Tobie, Dawidzie. Dziękuję bardzo Państwu za oglądanie KoLiber TV. Dziękujemy za oglądanie tego wywiadu. Dzisiejszym moim gościem był radny miasta Oleśnicy, Dawid Jankowski. Ja nazywam się Norbert Kustusz. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dziękuję bardzo.